Elo! Witam serdecznie, bardzo serdecznie.
Musimy tańczyć dookoła niego, żeby się obudził. Krystian, chodź, trzeba tańczyć.
Czekaj, ja mu potwerkuję, Maciek.
Wiesz co? Tu wygląda, jakbyś teraz miał cenzurę nawet przez ten czarny karton <laughs> od boku.
Ale balety w tych Rainbow Friendsach.
Ale balety, dwa kotlety, trzy naleśniki, dwa ziemniaki.
Dobrze wychowałem was. Dobrze, ty się pojawisz jednak w drugim sezonie, a ty jednak się pokażesz w trzecim dopiero.
Tylko ręce mi wyrosły niestety.
O.
<laughs>
No bo w drugim sezonie wszystko ci urośnie.
Słuchajcie, ja się bardzo starałam,
Cenzura.
A.
żeby ten...
Ej!
<laughs>
To nie cenzura.
Co jest? Halo?
No, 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 no.
Z tym kartonem z nogami. Co się stało?
Karton z nogami. O kurde, zdążę wylosować, za 5 sekund się
Dlaczego?
Trzeba
Nie
skończy.
przyznać, że
zdążysz!
Zdążę.
ciężko w Roblox zrobić postaci.
Nie, nie, my perfekcyjnie odwzorowaliśmy, Krystian.
Znaczy nie, no to jest oczywiście perfekcyjne odwzorowanie.
Ja was perfekcyjnie stworzyłem.
Mówiłem o innych, że innym ciężko.
Ja wam powiem, że ja w grze nie będę mogła was odróżnić od prawdziwych.
Będziesz mogła odróżnić.
Tak, tak.
Nie będę mogła.
Znaczy pomijając ciebie, bo ciebie nie ma jeszcze w grze, Ola.
Ja dopiero będę.
Mnie też jeszcze nie ma.
Dopiero będziesz.
No jak to?
Ciebie ty jesteś!
Ty jesteś! Ty jesteś główną
Jeszcze mnie nie ma w grze.
No jak nie jesteś już?
osobą!
Nie ma mnie.
Normalnie w cutscenkach bierzesz udział, kurde,
On
Ja jestem
tchórzu.
oszukuje.
jego głupszym bratem.
O, siema. Biru, biru, biru.
Ja jestem jego braciszkiem. Ja jestem braciszkiem i jadę na meeting z bratem. O. To jest
Będziecie
Na meeting?
moja misja.
się bić? Będziecie się bić?
Bić się nie będziemy odlaził.
Jasne, że tak.
Najpierw pogadamy jak prawdziwi mężczyźni.
Mhm, mhm. Boję się,
No.
To ja jestem prawdziwy!
Krystian.
Nie, to ja jestem prawdziwy! Tak będą rozmawiać.
Znaczy, mój brat jest większy ode mnie, coś
100%.
On jest naukowcem, on jest bardzo mądry.
słyszałem, ale... O, się rzeźniasz mnie.
O!
Dobra.
No to teraz cię zabiorą.
A co jest? <laughs>
Au!
Dlaczego on się zapadał? O, siema. Dlaczego ty się zapadałeś?
To... No bo się zapadał pod ziemię ze wstydu.
Jaki ty, Krystian, jesteś wysoki w ogóle.
Tak.
<laughs>
Jestem wspaniały, wysoki, duży
Widzicie? U było na samej
Bigos!
i piękny.
górze!
A tam było bigos.
Gdzie, co?
Było U jak sub.
To był Maciek przez małe M. Przez duże M.
To był on.
Nie.
To on wszystkie klocki rozwalił!
To nie ja! To nie
To ty!
To
ja!
Wyszło.
Nie!
Tak, wyszło szydło z worka.
wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie Maćki.
Nie! Słuchaj, posłuchaj ziemię. Nie! Mojego starszego brata trzeba powstrzymać, bo jest szalony. Ja jestem jego młodszym bratem, mówiłem już.
<laughs> A jaki ty
Ja jestem Redinio.
Młodsi?
malutki jesteś!
Jestem Redinio. Ta.
<laughs> Nie no.
Pozbieram klociuszki za panienkę. O.
Uuu, klociuśki.
Idę za tobą, pięknie wyglądasz.
Nie ma problemu, nie?
O!
Ja podniosę D jak lajki, zostawia ci subskrypcję i komentarze.
Słyszałam niebieskiego.
Jak coś, to znalazłem blu blu.
Dobra.
A moja taktyka na dzisiaj jest taka, że będę chodziła za Maćkiem, bo skoro Maciek jest naukowcem i on ich stworzył, to nie powinni go atakować.
Odkładam 6 klocków.
To mój blat, ile razy mam powtarzać, to nie byłem ja.
Przynajmniej w teorii.
Jeju, mówię poważnie ci. O, mam
Na
Podnoś, podnoś
K.
pewno?
klocki.
Tup, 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 tup.
Podnoś, podnoś,
Ja cię
O, mam...
Maciuś.
bronię, ja ci plecy osłaniam.
A. Dobra, już mam 8 klocków.
Ja już sześć odłożyłem jak coś.
Uważaj, żeby mi 9 nie wyleciał. Rozumiesz, nie? Blu, blu, blu.
Maciek!
Na spokojnie, nie stresuj się, nie stresuj się.
Maciek!
Wystarczy użyć karton szczęścia.
Odkładam kolejne sześć jak coś.
Nie znajdzie mnie tu. Dobrze.
Użyłem kartonu szczęścia.
Byliście na dole?
Cześć.
O, cześć!
<laughs> Nie.
<laughs> Nie wiem, zbiegamy chyba na dół, tak?
Nie byliśmy. Nie byliśmy na dole przecież.
Ale musimy zbiec chyba, nie?
Tak, tak, musimy iść.
Dobra, to biegniemy. Tylko że on jest tutaj na mnie.
O. Mnie tu nie ma.
Biegnie. To biegnie, ja się chowam za klocki.
Taki tam karton na palecie, nie przejmuj się.
Ja pobiegam po koło między klockami, zioba. On się zgliczuje teraz. Zobacz. I chodź!
Co wy tam robicie? Halo?
Blue, dawaj do mnie! Chodź, ty stworze nieczysty.
On się z Blue bawi! I to przy mnie!
Tworzę nie... Może się umył?
<laughs> Nie umył się, bo śmierdzi.
Walcz z nim, Maciek, walcz z nim.
Ja idę na dół, bo ja się boję trochę.
Nie, nie. Dobra, ja idę zobaczyć tutaj, Ola, wieś, w tym pomieszczeniu bliżej.
Tutaj nie ma chyba... O!
A, o, o.
<gasps> Oszukista! Wziął wszystkie i nic nie powiedział.
Haha, ale was zrobiłem.
Ja mam ważne pytanie dla Maćka.
Ha, ha, ha.
Czy ty masz w ogóle tą skrzynię smoczą?
Smoczą nie mam, nie mam.
Dobra.
Próbowałem dropnąć, ale
Uff.
Uuu.
szczęście nie działało.
Czyli nie jestem sama. <laughs> Już się
Szczęście nie
A,
bałam.
działało?
poczekaj, jeszcze raz. Tajemnica. Uruchamiamy boksia i uruchamiamy.
Mnie nie stać.
<laughs> Boksia, boksia, Robloxia.
Uruchamiamy boksia. I niestety żadnego legendarnego skina nie odzyskałem, nie dostanę, roszczenie robię jak najwyżej. Jeszcze jedną skrzyneczkę mogę otworzyć, bo mnie stać na nią.
A wiecie, że ja ubrałam do zestawu nawet karton?
Tak?
Dajcie legendarne.
No.
A to jest karton zestawowy, czy zestaw kartonowy?
O! Maciek! Jesteśmy teraz bliźniaczkami!
Tydyk! Cześć, koniko-cian.
O, ale słodko.
To konewkocian?
Tak.
Tak.
Zmieniam nazwę kanału na Konewka, nie wiedziałeś?
No.
O, konewka-cian.
Dała sobie taką małpa konewka cian.
Małpa? To nie jest zła małpa.
Małpa, że chodzi o dwójkę, jak kliknie się alt.
<laughs> O dwójkę chodziło.
No, żeby
<laughs>
Okej.
Maciek mnie od małp wyzywał.
Wiesz co?
Do czego to doszło?
Jednak się pogrążyłem troszeczkę w tym wszystkim, co powiedziałem.
Maciek coś powiedział tam o kupie, więc ja nie wiem.
<laughs> Przepraszam. Za to?
Czemu mnie od małp wyzywasz?
Przepraszam, ja jednak przyniosę ci prezent, proszę.
To cały Maciek.
Dla ciebie.
Nie, ja chcę, żebyś w prezencie dał mi suba za to. Należy mi się.
Dobra, dam ci siuba, dam ci siuba.
Dzięki.
I 10 randomowych osób.
Śluba.
Haha, wyżebrane.
To nie jest wyżeblane, tylko normalne.
On chyba tutaj gdzieś jest.
O. Na prawo biega, ale nie przejmuję się nim.
Mam dwa, mam trzy.
A ja mam 4 i się nie chwalę.
Ja...
Uuu, bogaty, bogaty.
Panie Blublu.
Cztery.
Blu, blu.
Blue, blue, tu jest.
Idź sobie, idź sobie stąd!
Gdzie macie bloblu?
Na dół idzie.
Blue, blue, blue. Ola, zostaw! Blue, blue, blue.
5.
<laughs>
Zabierzcie go! Bierz go, bierz go ode mnie! <laughs> A gdzie zielony?
On się biegnie. On się gliczuje, on się gliczuje. Dobra, biegnę, uciekam, uciekam, uciekam dalej. Nie wiem.
Boże! <laughs>
Co wy tam robicie?
Zielony gdzieś uciekł. To nie ze mną, to nie ze mną, ja biegnę wyżej.
Nie wiem, ja muszę iść! Nie, nie idź do mnie! O Boże, idź sobie!
Tutaj up.
Co wy tam robicie?
Zielony!
Jeju.
Zielony mi zagradza drogę.
Do czego?
Tu, siema.
Siema.
Ej, ty chyba nie chodzisz po tym moście, co?
Ile Maciek masz?
Przejdę tu.
Niestety tylko 4.
Nie, idź sobie. Idź sobie, idź sobie. Pyl, pyl, pyl.
Nie
Dobra.
A 4 to dosyć mało.
idź sobie?
No ja dopiero co od zielonego uciekłam, weźcie.
A kogo masz teraz tam? O, cześć Ola.
Cześć.
Ola nic chyba nie znalazła.
No bez kitu, ja tylko na początku przyniosłam.
O, Ola. Ola, bo tubka tutaj koło mnie.
Tupku, tupku.
O, goni mnie podobno. Goni mnie Blue.
Podobno?
Ja odpocznę
Podobno.
Czemu podobno?
na kanapie.
No bo nie wiem, czy się nie zmęczy tym biegiem do mnie.
No, musi trochę zrzucić.
O, Krystian wszystko zeblał.
Myślę, że możesz mu pomóc.
Proszę. Zrobiłem.
Dzięki, Krystian, ratujesz nas.
Proszę, teraz alter ego konewki.
Ej!
Co ja tutaj mam w zestawie?
To jest prawda.
Ej, ej, ej.
No.
Zwróćcie proszę uwagę, jakie piękne są tutaj nasze awatary, gdzie jest pokazane, kto ile ma weterana.
O, już patrzę.
Maciek cały czas na dole jest pokazany.
Ja cały czas. Co to za Pokémon na dole? <laughs> Who's that Pokémon?
Who's that Pokemon?
Ej! Ej!
No.
Jeśli to przejdziemy, to ja będę miała weterana 30.
No.
O mój
O
O
Boże.
kurde.
kurde, to już bogata, bogata ewidentnie.
To jest bardzo specjalny odcinek w takim razie.
Special.
Muszę przejść, muszę przejść. Proszę, nie pozwólcie mi umrzeć.
Nie da się rady.
Nie możesz, Ola.
Czy to jest challenge? No teraz to mnie prowokujesz.
<laughs>
<laughs>
Może tak, a może nie. Może kiedyś dowiemy się.
Kiedy naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego naprawdę tu jesteś. Okej.
Dlaczego?
Głupi ten blat.
A dlaczego tu jesteś?
No właśnie nie wiem, nigdy go nie rozumiałem za bardzo. Nawet podobni do siebie nie jesteśmy.
A teraz będzie Krystian.
Ja?
No?
Ja wol.
Tam, pamiętaj Maciek, tam gdzie jest mokro, tam będzie Krystian.
Co ja będę?
Takie będziesz plamy widział na podłodze.
Siema Maciek, ja mokry.
<laughs> Siema.
Ej, ja też
Krystian?
Siema.
idę za wami.
Ja już mam 2, a ty, Ola, ile masz?
Jeden.
Ja mam 3.
<laughs> Krystian w ogóle jak śmiesznie biega.
O, no on śmiesznie biega.
O-o. O-o.
Krystian jak ryzykownie.
Tu, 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 tu.
Dobra.
A, ja się nie boję.
O nie, wejdzie się nami czy nie?
Aha.
O Jezus, przestraszyłam się tego jego dźwięku.
Jestem chudy.
A, no bo głośno to zrobił, tylko strasi nas.
Ja się naprawdę przestraszyłam.
Tu, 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 tu,
Nie bój się.
O!
To nie jest takie...
tu.
Różową żarówkę odłożę.
A można różowe, można znaleźć...
Tak?
O kurde, oddałem niechcący.
Patrz! O, ja też.
Można znaleźć różową.
No właśnie oddałam. O, o!
Ja chciałem zobaczyć sobie z ciekawości wieś, nie? A oddałem niechcący.
Jaką wieś chciałeś zobaczyć?
Ja cię słyszałam.
W Polsce. Ja mam 8.
Cola?
Ja słyszałam, że ty tu przyszedłeś. Haha!
Ile masz, Maciuś?
Wiedziałam!
Jedną przy sobie.
Tylko jedną?
Ej, a czemu tu od jednego obrazu taki straszny dźwięk jest?
No bo ja już oddałem wcześniej. Nie wiem.
Kto to wie, Ola?
A może jakiś easter egg odkryłaś?
Ej, bo ja się serio boję.
Siema.
Siema, już wszystko, Maciuś.
Chodźcie tu ze mną, bo to jest sas.
Dobra.
Poczekaj, nie odkładaj.
<laughs>
Gdzie?
Chodź tutaj za teatr, za teatr.
Gdzie teatr? To musimy biec teatrem.
Jakbyśmy na dół chcieli pójść.
No.
Tylko tu jest zielony.
Dobra. Nie odstawiaj, nie odstawiaj.
My też. O.
Gdzie jesteś?
Musimy tu iść?
Siema.
Tu idziemy, tu idziemy, tu, tu.
No.
Tylko musimy teraz poczekać, bo ten będzie biegł. Jest ten dźwięk beznadziejny.
Dobra, chodź, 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 chodź.
No, bo on tu tup, tup, tup robi.
Na spokojnie. Wiem, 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 na spokojnie. Tekstury nie może nie złapać.
To jest ten obraz tutaj. Będziesz słyszał?
Ten?
Tak, ale to musi przestać biegać pomarańczowy.
Dobra, dobra, dobra. Poczekamy, jak przybiegnie. Biegnie.
Idzie?
Biegnie, no.
O, dobra, dobra. <laughs> Idź sobie.
Przebieg sobie.
I co z nim?
Posiedź sobie. No bo ten alarm się musi skończyć i będziecie słyszeli taki strasznie dziwny dźwięk od tego obrazu.
No przebieg sobie.
I tylko od niego on jest.
Dobra, poczekamy chwilę.
Przestań z tym pst. O, Krystian idzie? Cześć, Krystian!
O, jest, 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 jest,
Siema.
<laughs> Siema.
jest.
O, Krystian, chcesz się wciągnąć?
Dobra, słuchamy teraz.
Słyszycie to?
A, to było to, dobra, coś miał, wiesz.
Już, no, było słychać wszystko.
<laughs> Problemy żołądkowe.
Krystianie!
Ej, pokazać wam coś?
Jasne.
Nie.
Mam taką nową umiejętność.
No.
Dyskoteka, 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 ra, ra, ra.
<laughs>
O,
Dyskoteka,
Fajne!
party.
dyskoteka, ra, ra, ra.
Co jeść?
O, o.
Jeszcze dwie zostały naprawdę. Nie, poczekaj, trzy są. Cztery?
Miałem wszystkie 5 i przez to, że klikałem je teraz, to zabrało mi je i rozłożyło je z powrotem.
No po co?
<laughs>
Co? To
No
Musimy je
się
nie wiem, no.
wszystkie... Ja tą u góry
jakiś
Ej, ja nie mogę ich
biorę.
glitch?
podnieść. Ej, nie mogę ich podnieść.
Naprawdę?
Naprawdę nie mogę ich podnieść, zepsułem grę.
Poczekaj, poczekaj. Ja podniosłam!
Ja też podniosłem jedną.
Ja nie mogę ich podnieść.
Krystian dostał karę za przetrzymywanie itemów.
No.
<laughs>
Dostał bana.
Nice.
Dobra, tu jest blue.
Dobra, idę podnieść to.
Krystian, uważaj, bo tu blue chodzi.
Chowam się, że blue, właśnie blue, blue.
O, Maciek! Ty...
Idziesz na sam dół, czy nie?
Tak, pójdę, pójdę, pójdę.
Dobra, już pójdę.
A no dobra, no to ja jednak idę do góry.
Już jestem.
<laughs> Cześć, Krystian.
No.
Cześć, Ola. Witam
No
Dzień dobry.
serdecznie.
nie, no ten green tu chodzi.
Ojciec Maćka chodzi, weźcie go.
Ale to twój tata.
Nie, to nie mój tata.
No jak to?
Przecież ja jestem teraz Reczcian.
O-o.
O.
O.
Ej, bo ja nie pamiętam, czy my znowu będziemy musieli coś podnosić, czy to jest koniec. <laughs> To jest koniec, nie?
Nie no, jeszcze jedno.
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedno.
<gasps> Jeszcze baterię. Ciekawe, czy Krystian będzie mógł podnieść w ogóle tę baterię.
No. Nie no, na pewno będzie mógł podnieść, nie?
Zobaczymy.
<laughs> To by było śmieszne, jakby nie mógł.
Zobaczymy.
<laughs> Dostałeś bana w grze na podnoszenie rzeczy.
Nie chcę bana.
Na chwilę dostał bana, mi się wydaje, ale zaraz zobaczymy. Nie jestem naukowcem zbyt inteligentnym, żeby o tym teraz mówić i dyskutować na te ciężkie tematy, które zaistniały w obecnej sytuacji, w której się znaleźliśmy, nasi kochani. Musimy po prostu przejść przez te drzwi za 3 sekundy, które zaraz powstaną.
Urośnij.
O ty, mendo.
<laughs> Urośnij.
Ale ty mógłbyś coś zjeść, Krystian. Bo taki przy kości.
No, co bym miał zjeść?
No nie wiem, cokolwiek.
Bulimi się nabawiłeś.
Nieprawda, nieprawda to.
Prawda, wystarczy na ciebie spojrzeć.
Nieprawda.
Wysoki jak brzoza, głupi jak dąb.
Sam na siebie spójrz.
<laughs>
O.
Co?
Co?
Jaki dąb?
No normalnie, no drzewo, nie rozumiesz?
Jaki dąb? O czym ty bredzisz?
Nie wiesz, czym jest dom?
<laughs>
Wiem czym jest dąb, ale ty jesteś głąb. <laughs>
<gasps> Dobra, dobra, cwaniaku, pokaż, czy możesz podnieść rzeczy.
O!
Kurde, może.
Easy. Easy.
Czy tam się coś świeciło?
Może, bo to przecież...
Nie, wydawało mi się.
To ja się świeciłem.
Nie, wydawało mi się, że widzę jakieś świecące oczy straszne, które się na mnie patrzą, wiesz?
No jak będę znowu klikał baterią 17 tysięcy razy, to w końcu się zepsuje?
Myślę, że tak.
Się teleportuję i zrobisz dubla wtedy, wiesz? Zgliczujesz ją, że się podwoi.
Dobra, to robię jak coś, okej?
Myślę, że wtedy zrobisz też salto.
Cześć. A z jedną? Zobaczymy. Pakuję, zioba, Ola, pakuję sobie teraz.
No ale
Z jedną się
Raz, dwa,
pakujesz!
nie da, już próbowałem.
raz, dwa, raz, dwa, raz. Aha, no to nie pakuję już więcej. Bez sensu świecenia się.
No.
<laughs> Bez sensu jest to weź drugą.
O, mam drugą, dobra, pakuję dwie. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa.
Maciek?
Nic nie działa.
Maciek?
Widzę, widzę. Uciekam stąd.
Boże, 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 ja mam 0,
Mam 5 baterii, a wy?
Dwie tylko.
0.
A on idzie za mną, Ola, to spokojnie, nie bój się.
No jak to?
O!
<laughs> Weteran!
Weteranka!
Naprawdę?
Prawdziwy weteran!
Weteran dał się złapać.
Naprawdę? Ale przecież ja nic nie zrobiłam.
No właśnie.
Niezły ten weteran, weteranowaty.
No weźcie.
Ja wykupię u ciebie później prywatne lekcje, żebyś mnie nauczyła tak, jak grać w Rainbow Friends.
Grać w Rainbow Friends, tak.
Ta.
No ale ja przecież nawet nie nadepnęłam tam przy nim.
Musisz nas nauczyć, Ola, jak grać w Rainbow Friends.
No wiem, gierka się pewnie zgliczowała.
Krystian, śmieszku.
Ja wiem, o co chodzi. To jest błąd po prostu gry i postaci, którą glałaś.
Błąd Matrixa.
Jasne, jasne. No, tym razem mnie nie złapał i dobrze.
Błąd Matrixa.
Tak?
O kurde, wchodziłam po drabinie i mam wrażenie, że zaraz pomarańczowy będzie tu bieg i prawie na niego wyszłam. <laughs>
O.
Gdzie on jest? Biegniesz?
A idzie? A był ktoś na dole?
Biegnie!
Biegnie się Nie, ja nie byłem.
Tak, ja byłam.
Ale umarłaś po tym, czy nie?
Ja byłam. Nie, mam baterię z dołu.
Nie.
Uh-oh.
I Blue.
Słyszę pomarańczowego, jak biegnie.
Najlepsza postać ever.
Ja słyszę blue. Blue,
I'm blue,
Blue i
blue, blue.
dabu diba duba dubu dubu bu bu bu.
Green sobie szli na teatr.
A, ja mam ostatnie dwie baterie. 7, 8. Nie, żartuję.
Ale są trzy potrzebne.
Ja mam jedną, ja mam jedną.
No wiem, źle policzyłem. No to już ciśko.
Proszę bardzo. Siup.
Bzz, bzz.
O! Bzz.
Nice.
No nie, no nie. O dobra, mogę zrobić opening.
O dobra, perfekto, dobra, o dobra, a dobra!
Słuchajcie, teraz będzie smocza skrzynia.
Co będzie?
Smocza skrzynia teraz będzie.
A, otwierasz smoczowski. O kurde, ja mogę za...
Co, przeleciało obok?
Tak.
No cóż. To się nazywa nieszczęście. Teraz ja otwieram skrzynię. I niestety nie.
Pękło mi serce.
No, słabo, słabo.
Jest mi bardzo smutno.
Słabiutko.
Bardzo słabo.
Bardzo czy bardzo, bardzo smutno?
Tak fest słabo.
Fest słabo, super smutno.
Bardzo słabo, super, nie super.
Ej, podnosimy czapki, czy nie?
Ja bym założył ciapusie.
Tak. Ja chcę fioletową.
Ale nie ma fioletowej.
Ja chcę białą.
Nie psuj mi marzeń, okej?
Ja chcę pomarańczową.
Ja chcę białą.
Liczę, że będzie fioletowa.
Po kolei podnosimy, czy wszyscy naraz się pchamy?
Dobra. No.
Wszyscy naraz.
Pchamy się na raz!
Dobra, to będzie najlepszy!
<laughs> Pierwszy, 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 pierwszy.
O, widać, kto tu jest zespołem.
<laughs>
Siema.
Siema! My się dobrze
Jak ja dostałem...
Siema, Konewko.
zgrywamy.
Gdzie masz oczy?
No wyżej.
No, <laughs> zapomniałeś, że na górze, pomiędzy czapką?
No wyżej, no widzę. Śmiesznie to wygląda.
No, właśnie, właśnie.
<laughs>
Dobra, to teraz pytanie, czy przejdziemy Rainbow Friends?
To jest najgorszy part ever teraz.
Damy radę. Dlaczego?
Dlaczego?
Bo Krystian się bawi na końcu
Ponieważ
Bo nie zjem torta.
z Blue.
Maciek już wie, co się stanie, bo on już jakby, no.
Nie zjem torta. Nie zjem torta. To jest najgorsze w tym wszystkim.
Maciek, ale ty już wiesz, co tu się stanie, bo ty jesteś głównym Nemezis.
To mówię ci, że to mój brat.
Właśnie! Co się
Mówię.
Uwaga!
dzieje z tortem po tym wszystkim?
To jest C jak zielony, to jest Z jak subskrybuj i B jak zostaw łapkę w górę. I F jak napisz swój pomysł na odcinek.
<laughs> Myślałem, że nie przejdziesz. <laughs>
Ba, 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 ba.
No i było tutaj przyjść i by szybciej balon puf.
Ja się wtapiam.
Puf!
Ja się wtapiam, uwaga.
A musimy obserwować. Chodzi o to, że musimy unikać w tej misji baloniki, żeby straszny Blue na nas nie złapał, tak?
Trzeba tylko zbić fioletowe.
Wyjaśniłem. Wyjaśniłem tylko szybciutko sprawę, o co chodziło w tym wszystkim tak naprawdę.
A ja bym chciała na górę wejść.
To chodź, Ola.
No to dasz radę.
No, nie wiem.
O! Ha, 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 tchórz, tchórz!
Spróbuj, Ola. No spróbujemy, zobaczymy.
Ha, ha, tchórz, tchórz, tchórz! Ha.
Te na spokojnie.
Okej. Czuję się bezpiecznie.
Na spokojnie.
To dobrze.
Mogę ciasto, mogę ciasto?
Nie możesz.
Dlaczego?
A czemu nie?
Bo chciałabym!
Biegniemy!
Wszystkim nam należy się ciasto. Gdzie jest Maciek? Maciek?
Hehe, siema. <laughs>
Dzień dobry. O, Jezus. To wyróbcie, a ja popatrzę.
Bo ja przyszedłem się z nim przywitać. Dobra. Odsunę to, odsunę to, odsunę to i
Elo.
Papa!
wbiegnę tu. Ja z bratem chcę się zobaczyć na chwilę szybko, dobra?
Mówisz? O Jezu!
No.
Goni mnie!
Siema.
<laughs> Krystian, pomóż, pomóż, pomóż. Krystian, on jest bardzo blisko, on jest bardzo blisko, bardzo. Czy on cię zja...
Nie.
<laughs> Ty zostałeś naprawdę tam gdzieś?
Byłem ciekaw, czy do mnie przyjdzie.
O nie, no naprawdę.
Robiłem testy. No.
Maciek, bo on umarł.
No widziałem właśnie, było napisane na środku ekranu, że ktoś tam fałdyn.
Ja stanąłem, byłem ciekaw, czy on jest w stanie skręcić na bok. I był w stanie skręcić na bok.
O! Wystraszyłem się delikatnie, odsunąłem się aż od krzesła.
Ej, Ola, mam wrażenie, że czerwony się zdublował.
Tak? Dlaczego?
Mam takie dziwne wrażenie, wiesz, że zaraz się to okaże.
Masz takie przeczucie. To będzie wielkie spotkanie po latach!
Braci.
Dwaj bracia!
No, ja w końcu braciszka mojego spotkałem. Koniecznie zostańcie po napisach. To jeszcze nie koniec.
No, ja to muszę zobaczyć.
To jest epiczna chwila. Po 25 latach.
Iu!
Spotkali się. 25.
<laughs>
Jest starszy braciszek, jest młodszy braciszek.
O kurde.
Widzicie?
O Boże!
Bracia prawdziwi.
Ale wy
Mówiłem wam.
Ciężko odróżnić, który to który.
wyglądacie fajnie.
No przecież mówiłem.
O, jakie słodkie zdjęcie rodzinne!
No przecież mówiłem, że to jestem ja. Bum.
<laughs>
Braciszek. <laughs> Gdzieś kamera, gdzieś kamera.
Szalony.
<laughs>
<laughs> Nie wie, gdzie kamera.